It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Well, I know this little chapel on the boulevard we can go. No one will know. Oh, come on, girl. Who cares if we're trash? Got a pocket full of cash we can blow. Shots of Patron. And it's on, girl. Don't say no, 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 no. Just say yeah, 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 yeah. And we'll go, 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 go. If you're ready, like I'm ready. 'Cause it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Oh, I'll go get
Poznałem Sandrusię siedem lat temu i jak pierwszy raz Sandrusię widziałem, nie mogłem oczy oderwać od niej. I tak do dziś. To jest moje misiu i kocham od pierwszej sekundy.
Pamiętam jak dziś, jak się poznaliśmy. Było to... Tomek był strasznie stremowany, pamiętam. Oblał się herbatką. <laughs> Całą bluzkę miał zachlapaną, ale był, był, są to miłe wspomnienia.
Poznaliśmy się u kolegi na gryla. Weszłem i zobaczyłem. No mówię, oczy nie mogłem oderwać. I do teraz tak jest.
I Tomuś jest nie tylko dla mnie moim narzeczonym, przyszłym mężem, jest też dla mnie moim najlepszym przyjacielem. Mogę z nim o wszystkim porozmawiać, możemy się powygłupiać, pośmiać.
Zakochałem się w tak, w, w, nie wiem, wygląd, oczka, tak jak reagowaliśmy do siebie,
Jego niebieskie oczy. Pamiętam, jak wszedł do ogródka i po prostu tymi oczami rozświetlił wszystko i od razu wpadł mi do oka.
tak jak patrzyliśmy się na siebie. Tak się zakochałem, no i tak zostało do dzisiaj, no. I też ma zostać do końca życia.
Um, pasujemy po prostu do siebie bardzo i poszłabym z nim aż, aż na koniec świata. Bardzo go kocham, więc cieszę się być jego żoną.
Tell me Now, baby. Tell me right now, baby, baby. Oh, it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you.